Jak zamek z piasku, niszczony potęgą fal. Jak zamek z piasku.
Dzień dobry, dzień dobry, witajcie, witajcie kochani. Dzisiaj chcę Wam opowiedzieć historię pewnego mężczyzny i jestem przekonana o tym, że każdy z Was o nim słyszał. Miał na imię Jonasz. <laughs> Znacie tą historię, Jonasz, ryba. Chcę Wam troszkę więcej nakreślić całą tę sytuację. Jonasz był prorokiem Bożym. Prorok to jest ktoś, kto wie, że mówi do niego Bóg. Kiedy słyszy głos, to rzeczywiście słyszy ten głos. I wie o tym, że to, co słyszy, pochodzi od Boga. Kiedy Bóg przyszedł do Jonasza i poprosił go o to, żeby poszedł do pewnego miasta, miasto to się nazywało Niniwa, poprosił go o to, aby poszedł tam i ostrzegł ludzi, że Bóg widzi ich niegodziwość, że Bóg widzi, jak żyją, że Bóg widzi, że popełniają masę grzechów i chce zniszczyć to miasto. Jonasz, kiedy usłyszał poselstwo, które ma ludziom zanieść, wystraszył się i postanowił uciec przed Bogiem. Prorok, który znał Boga, który wiedział, że Bóg jest stwórcą nieba i ziemi i wszystkiego, co nas otacza, postanowił uciec przed Bogiem. Udał się na statek. Chciał po prostu odpłynąć jak najdalej. Wybrał sobie tam cel podróży. Kiedy płynął na tym statku, Bóg posłał burzę. Tak ogromną, tak silną, że ludzie, którzy byli na tym statku, marynarze, zaczęli krzyczeć. Każdy zaczął wołać do swojego bożka, żeby go uratował. Każdy z nas widział sztorm albo przeżył, niektórzy przeżyli sztorm, każdy z nas widział chociażby na filmach wzburzone morze. Wiemy, jak to wygląda. Ogromna panika, padający deszcz, yy, burza. I ludzie po prostu, którzy byli na tym statku, wpad- wpadli w ogromną panikę. Wołali do swoich bogów, bali się, że za chwilę zginą. Wyrzucili towar, ładunek, który mieli, ale to nic nie pomagało. Próbowali wiosłować i dalej nie pomagało. I Jonasz w całej tej sytuacji po prostu spał. Poszedł pod pokład, położył się, głęboko zasnął. I w pewnym momencie przybiegł do niego kapitan, zaczął go budzić, mówi: człowieku, za chwilę zginiemy, wołaj do swojego Boga, każdy z nas woła do swojego Boga. Może któryś nas uratuje.
A Jonasz spał. <laughs> No, próbuję sobie wyobrazić tą sytuację, wiecie. I w pewnym momencie któryś z tych yy, marynarzy wpadł na pomysł, żeby rzucić losy, zobaczyć przez kogo, przez którego z nich to nieszczęście na nich spadło, ponieważ byli przekonani o tym, że jest to burza zesłana przez bogów. I rzucili losy. I los padł na Jonasza. I wszyscy zaczęli go pytać, kim ty jesteś, skąd pochodzisz, jaki jest twój zawód? I Jonasz przyznał, tak, ta burza jest przeze mnie, ponieważ jestem Hebrajczykiem, służę Bogu prawdziwemu, żywemu, Stwórcy nieba, Stwórcy ziemi, Stwórcy lądów, mórz i nie wypełniłem Jego polecenia. Jestem prorokiem i nie zaniosłem poselstwa, nie zaniosłem słowa, które Bóg mi kazał, abym zaniósł do pewnego miasta. I oni mówią, co my ma, mamy zrobić? Co mamy zrobić w takiej sytuacji? Powiedz nam, co mamy uczynić, aby morze się uspokoiło, abyśmy uratowali swoje życie. A Jonasz jak gdyby nigdy nic mówi, weźcie mnie i wrzućcie do morza. A wtedy na pewno morze się uspokoi, na pewno uratujecie swoje życie. I oni to zrobili. Wzięli Jonasza, wrzucili do morza i podpłynęła wielka ryba, która połknęła Jonasza. I Jonasz, kiedy siedział w tej rybie, zaczął się modlić do Boga, zaczął analizować swoje życie, zaczął, zaczął zastanawiać się nad swoim postępowaniem. Ja natomiast zastanawiałam się nad tym, czy Jonasz mógł, tak jak Mojżesz, w imieniu Boga rozkazać wodom, żeby się uspokoiły, rozkazać burzy, żeby odeszła. I powiem wam, że myślę, że mógł. Mógł w autorytecie Boga to zrobić, ale dobrze wiedział, że ta burza jest od Boga. I czasami w naszym życiu są takie burze, które po pierwsze muszą nas zmusić do tego, abyśmy się zastanowili, dlaczego tak się dzieje, dlaczego mi się to przytrafia, dlaczego przechodzę ciągle przez jakieś takie niepokoje, jakieś zamieszanie, jakieś niepowodzenia. Co takiego jest? Bo być może dobrze wiesz, że ten głos wewnątrz, wewnątrz twojego serca to jest głos od Boga, a nie chcesz go posłuchać. Zobaczcie, Adam, kiedy był w ogrodzie Eden, kiedy zgrzeszył, to zaczął się chować przed Bogiem. Jonasz Kiedy zgrzeszył i okazał Bogu nieposłuszeństwo, zaczął przed Nim uciekać. I tak jest z nami do dziś, z nami ludźmi. Kiedy nasze serce, nasze intencje, nasz duch jest czysty, kiedy my jesteśmy, wiemy, że, oczysz- że jesteśmy usprawiedliwieni, jesteśmy czyści, jesteśmy posłuszni Bogu, to szukamy Jego obecności, chcemy przebywać w Jego obecności. Natomiast kiedy jest coś z nami nie tak, zaczynamy się chować, zaczynamy uciekać. I Jonasz dopiero we wnętrzu tej ryby zaczął to wszystko analizować, zaczął nad tym wszystkim się zastanawiać. I zobaczcie, on tam mówi, że wypełnię, wypełnię polecenie, które dał mi Bóg. On wiedział, że Bóg nie pozwoli mu zginąć. On zrozumiał to, że to wszystko było po to, aby on otrząsnął się ze swojego ludzkiego myślenia. To był inny kraj, nie znał tych ludzi, nie wiedział, co go tam czeka. Może bał się tego, że kiedy zacznie im mówić o tym, że Bóg zniszczy miasto, to go zabiją. I będąc we wnętrzu tej ryby, Jonasz zaczął wołać do Boga. Zaczął go wielbić. W tym położeniu, w którym był, zaczął mówić, jak wielka i wspaniała jest chwała Boża. Jego obecność, Jego potęga. I Bóg usłyszał wołanie Jonasza i ryba wypluła go na, na y, plażę. Jonasz postanowił wypełnić wolę Bożą. Jonasz dotarł do Niniwy, zaczął prorokować w imieniu Boga, zaczął ostrzegać ludzi, że Bóg chce zniszczyć to miasto z powodu wasze, waszych grzechów. Wasza niegodziwość dotarła przed oblicze Boże. W Piśmie Świętym jest napisane, że było tam ponad sto dwadzieścia tysięcy ludzi. I było to rozległe miasto, więc Jonasz szedł przez to miasto i cały czas mówił o tym, że Bóg zniszczy to miasto. I wiecie co? Ci ludzie zaczęli pokutować przed Bogiem. Zaczęli wołać do Boga, przy, nałożyli na siebie wory pokutne, wołali do Boga, aby im wybaczył, aby się nad nimi zlitował. Nawet król wydał rozkaz, aby każdy człowiek nałożył na siebie wór pokutny, aby wszyscy pościli, nawet zwierzęta, i pokutowali przed Bogiem za swoje grzechy. Zastanawiałam się nad tym, wiecie, że jak niesamowita rzecz wydarzyła się w sercach tych ludzi, że oni uwierzyli Jonaszowi. To jest niesamowite.
Oni musieli widzieć, że świat, w którym żyją, szedł na samo dno. Oni musieli widzieć to, że sięgnęli dna, że są pozbawieni jakichkolwiek dobrych czynów, dobrych uczuć. I myślę, że po prostu sami mieli już dosyć tego świata i zaczęli pokutować. I stała się rzecz niesamowita, bo Bóg im wybaczył. Bóg im wybaczył. Zobaczcie, tu jest też pokazane, że Bóg zmienia zdanie. To nie jest tak, że Bóg tak zadecydował i tak ma być, bo właśnie ta nasza wolna wola to jest coś niesamowitego. Jeżeli okazujemy skruchę, okazujemy chęć zmiany, mamy wolę do tego, żeby zmienić swoje życie, to Bóg to widzi. Bóg to widzi, naprawdę. I wyobraźcie sobie, że Jonasz, kiedy się zorientował, że nic się nie wydarzyło, że Bóg im wybaczył, on się po prostu na Pana Boga obraził. Wyszedł poza miasto, siadł z daleka i obserwował, co się będzie działo. Czy Bóg ześle ogień z nieba, zniszczy to miasto, czy nie? Zaczął się modlić i mówi: Panie, dlaczego nic nie robisz? I słuchajcie, co on wtedy powiedział do Boga. Wiedziałem, że tak będzie, kiedy jeszcze byłem u siebie w kraju, a ty mnie posyłałeś do Niniwy. Już wtedy wiedziałem, że tak będzie. Tego się obawiałem, bo wiedziałem, że jesteś miłościwy, łagodny, nieskory do gniewu. I tego się bałem. Ja będę prorokował w twoim imieniu zagładę, a ty okażesz łaskę. I zobaczcie, sto dwadzieścia tysięcy ludzi przez jego posłuszeństwo, przez posłuszeństwo Jonasza, wymuszone niemal przez Pana Boga, zostało uratowanych sto dwadzieścia tysięcy ludzi. A Jonasz, wyobraźcie sobie, to nie koniec historii, kiedy siadł poza bramami miasta i obserwował, siedział obrażony na Pana Boga w słońcu i czekał. I kiedy Jonasz tam siedział, Pan sprawił, że obok niego wyrósł krzew bardzo szybko, który miał go chronić przed słońcem. Biblia mówi, że chciał Pan mu ulżyć w tym żalu jego, w tej, w tej jego złości, w tej jego rozpaczy. Chciał mu ulżyć i od, zasłonić go od słońca, żeby słońce go nie prażyło, bo Jest napisane, że mdlał od słońca. I kiedy poszedł spać Jonasz w nocy, tam, na tym, tam gdzie siedział, cały czas poza, poza tym miastem, które obserwował, posłał Pan robaczka, który poprzegryzał korzenie i krzew bardzo szybko usechł. Kiedy Jonasz się obudził rano i zobaczył, że nie ma tego krzaczka, który <laughs> osłaniał go od słońca, no rozgoryczył się okropnie, zaczął krzyczeć: Panie, ja chcę umrzeć, nie chcę żyć, zabierz mnie. I Pan mówi do niego: czy słusznie się obraziłeś? Czy słusznie się zagniewałeś na mnie o, tego, o ten krzaczek? A on mówi: tak, słusznie, jestem zagniewany na śmierć. Zagniewany na śmierć. <laughs> Zagniewany na śmierć, ponieważ Pan zabrał to, co sam dał. Oczywiście to była pewna lekcja dla Jonasza, bo Pan później do niego mówi tak. Jonaszu, tobie jest żal krzaczka, którego nie podlewałeś, którego nie siałeś. Żałujesz roślinki, bo dawała ci cień, bo sprawiała coś dobrego dla ciebie, a masz pretensje do mnie o to, że ja ulitowałem się i uratowałem ponad sto dwadzieścia tysięcy ludzi i zwierzęta, które tam żyły. Uratowałem ich domy, że przyjąłem ich pokutę, że okazałem im łaskę, bo zobaczyłem, że chcą zmienić swoje życie, bo zobaczyłem w nich coś dobrego. Ludzi, którzy y, nie, tak naprawdę nie rozróżniają dobra od zła, nie widzą różnicy między prawym a lewym. I ty masz do mnie o to pretensje. Zobaczcie, jaka wspaniała lekcja. Po pierwsze dla nas, że nawet jak jesteśmy ułomni, tak jak Jonasz, który był yy, krnąbrny, który często właśnie się obrażał, zarzucał focha, jak to się mówi, na Pana Boga. Czuł się, ja mam wrażenie, wiecie, jak czytam tą księgę, mam wrażenie, że on był taki yy, troszeczkę, oj, co to nie ja? Że taki czuł się momentami bardzo ważny. I on po prostu yy, bał się tego, że go wyśmieją, że powiedzą z niego, co to z ciebie za prorok, prorokowałeś nam śmierć? A tu o, patrz, oto wszyscy żyjemy. On patrzył bardzo tak dla mnie, może ja nie, Może źle rozumiem to, ale yy, tak troszkę egoistycznie. A mimo to Bóg chciał doprowadzić poprzez niego tą sprawę do końca. Nie powołał sobie innego proroka. Kiedy Jonasz powiedział, nie, nie chcę, nie pójdę tam i zaczął uciekać, to jednak Bóg w swej miłości i jego chciał czegoś nauczyć i jego chciał do, do, doprowadzić do tego, że będzie posłuszny Bogu. Jestem przekonana, że ta sytuacja na pewno bardzo zmieniła serce Jonasza. Na pewno zmieniła bardzo serce tych ludzi, do których został posłany. I dzisiaj Bóg posyła i powołuje takich Jonaszów dookoła nas. I często, często nie chcemy gdzieś pójść, często wstydzimy się, często boimy się, boimy się wyśmiania, boimy się pukania w czoło. Ale my wiemy, ludzie wierzący wiedzą to, że Słowo Boże jest prawdą. Tak jak Jonasz wiedział, że to Bóg do niego mówi, tak samo każdy, kto wierzy w Boga żywego, w Boga, w Boga prawdziwego, wie, że Słowo Boże jest prawdą, bo od, ludzie odrodzeni z ducha poznają to, mają to wyryte, to prawo, to słowo wyryte w sercach przez Boga. Dlatego nawołują, dlatego często robią z siebie wariatów na ulicach, dlatego często są wytykani palcami, ludzie pukają się w czoło, dlatego słyszymy śmieszki za plecami, czy jakieś ploteczki, które do, dochodzą do uszu, że ktoś tam coś powiedział. Ale słuchajcie, to wszystko naprawdę jest nieważne. To wszystko jest naprawdę nieważne. Jeżeli tylko jedna osoba poprzez to nasze takie gadanie, jak to niektórzy mówią, tak gada i gada i gada i w kółko to samo, nawróć się, czytaj Biblię, kochaj Boga i w kółko to samo, już by dała spokój. Ale jeżeli przez to gadanie chociaż jedna osoba, chociaż jedna osoba zacznie pokutować, zacznie wołać do Boga, zastanowi się nad swoim życiem, nad swoim postępowaniem, To, to jest to zwycięstwo, to jest to zwycięstwo, to jest to niesamowita radość. I powiem wam, że wielu z tych ludzi, których spotykacie na pewno na ulicach, bo w tej chwili, tak jak mówiłam w poprzednim filmie, jest niesamowite wylanie ducha. To jest proroctwo, które się spełnia. Bóg powołuje ludzi, powołuje proroków, powołuje ewangelistów, powołuje ludzi, którzy idą i zwiastują i mówią, że Królestwo Boże się przybliżyło, że czas jest krótki. I wychodzą na ulicę i w każdym prawie mieście w Polsce i nie tylko w Polsce są tak zwane kościoły uliczne. Ludzie, którzy poświęcają swój czas, nikt im za to nie płaci, kochani. Poświęcają swój czas, często kosztem rodziny, często kosztem urlopów własnych. Idą i zwiastują Ewangelię, okazują ludziom miłość, okazują ludziom zainteresowanie, chcą ludziom pomagać zrozumieć, że życie bez Boga prowadzi na zatracenie, bo oni to prawo mają już w sercu. Oni wiedzą, jakie jest prawo Boże. I co jest najważniejsze? Pokuta, nawrócenie, krzyż, Golgota, krew Jezusa. To jest fundament wiary chrześcijańskiej. Jeżeli to zrozumiesz, to wszystkie inne poboczne tematy stają się mało ważne, mało istotne. Jeżeli zrozumiesz, że Golgota, śmierć Chrystusa była z twojego powodu, jeżeli zrozumiesz to i przyjmiesz tą prawdę do swojego serca, narodzisz się na nowo i dostąpisz łaski zbawienia. Ja dziś <laughs> jestem takim Jonaszem i znam wielu takich Jonaszów, którzy często mówią: Panie, nie chcę tam iść, boję się, Panie, nie czuję się komfortowo w danej sytuacji. A Pan mówi: idź, bo zginą. Idź, bo zginą. Bóg okazuje łaskę. Jeżeli zobaczy w twoim sercu, że rzeczywiście chcesz zmienić swoje życie, chcesz zmienić swoje serce, że chcesz żyć tak, żebyś nie musiał się chować po krzakach jak Adam i uciekać przed nim jak Jonasz.
Żebyś żył tak, że kiedy w twoim życiu będzie burza, będzie sztorm, to ty będziesz wiedział, że możesz stanąć i w imieniu Chrystusa powiedzieć: ucisz się. Bo moje serce jest czyste, moje serce jest usprawiedliwione przez krew Chrystusa, przez śmierć Chrystusa i żadna burza nie ma nade mną władzy, bo należę do Boga. Wystarczy, że przyjdziesz do Boga i z Nim porozmawiasz. Wystarczy łaski i dla ciebie.
Jak suchy liść, targany wiatrem świata, jak suchy liść.
Pa.
Człowiek bez Boga, jak kolor zwiędłych kwiatów, wyblakły razem z czasem, jak kolor zwiędłych kwiatów. Człowiek bez Boga, jak zamek z piasku, niszczony potęgą fal, jak zamek z piasku. Człowiek bez Boga.